Wszyscy kochają słodycze, zwłaszcza gdy jest ich dużo. Ale co jeśli słodycze mają tylko jeden kolor? Spróbujmy tego w dzisiejszym challenge'u. Może ty zaczniesz?
Okay.
Dobra, co dostanę? Niebieski makaron, hurra! Szczęściara ze mnie. Spróbuję. Ale ładnie wygląda. To musi być pyszne.
Cool!
Rzeczywiście. Chcę jeszcze.
Hey!
Może dasz mi spróbować?
No!
Nie, i tak mam mało. No i dobra, zobaczę, co ja mam. Ojej, lody! Wspaniale, uwielbiam lody. Pyszności. To jest takie dobre. Tylko dlaczego tak piecze? W moich ustach pojawił się ogień. Uwaga, zaraz wybuchną płomienie. Chyba coś się pali. To była moja ulubiona koszulka. Suzy! Trzymaj się, zaraz ci pomogę. Wiem, jak ugasić ogień w twojej buzi. Zimne lody, o tak. Od razu lepiej. Lody były naprawdę pyszne. Obraziłaś się? Nie dąsaj się. Pamiętasz? Chciałaś mój makaron, proszę. Już zmieniłam zdanie. Sama go sobie jedz.
Hey!
Teraz ja pierwsza.
Okay.
Zobaczmy, co tam jest. Jakiś spray? Ciekawe, jak smakuje. Spróbuję. Ojej, za kwaśne. Na razie wystarczy. A ty co masz?
Okay.
Jestem pewna, że to coś pysznego. Guma huba buba. Super, za chwilę to wszystko zjem. To zbyt proste. Zobaczymy, jak będziesz jadła kwaśną gumę. Spójrz, co tam jest. Gdzie? Nic nie widzę. Nie rozumiem. Co ty tam widziałaś? E, to już nie ma znaczenia. E, dobra, zaczynam. Zjedzenie całej rolki gumy to dla mnie żaden problem. Jestem najlepsza w jedzeniu słodyczy. Co za paskudny, kwaśny smak. Z tą gumą jest coś nie tak. Dlaczego jest taka kwaśna? Jest okropna. Kiedy to się skończy? Wiem, jak ci pomóc. Odetnę cały nadmiar. Patrz. Udawajmy, że tego kawałka w ogóle nie było. Staram się jak mogę, ale ta guma jest bardzo kwaśna. Ostatni gryz i koniec. Zdążyłam? Czas jeszcze się nie skończył. Zrobiłam to! Tak, zwycięstwo!
Tym razem ja będę pierwsza.
Okay.
Co tam jest? Jakiś dziwny cukierek. Wygląda jak butelka ze smoczkiem. W porządku, spróbuję. Mam nadzieję, że smakuje dobrze. Lizak jest całkiem dobry. A co jest w środku? Zobaczmy. Ojej, niebieski proszek. Sprawdźmy, co się stanie, gdy zanurzę w nim lizaka. Chcę więcej tej posypki. Chyba się udało. Wygląda fajnie. No to próbuję. Jakie dobre. Wspaniale. Wyglądam jak dziecko. To jest naprawdę fajne. Nic szczególnego. Ja na pewno dostanę coś bardziej interesującego. Zobaczmy. Co to jest? Mam nadzieję, że coś dobrego. Spróbuję. To słodki żel. Pyszności. Jest też paczka strzelającej posypki. Ale ekstra. Uwielbiam to. Tak fajnie strzela na języku. A może zjem to razem? Spróbuję. Mmm, to jak słodkie fajerwerki w mojej buzi. Super. Tyle emocji. Co z tobą? Chyba masz już dość. Jakiś dziwny ten lizak. Co? Gdzie się podział mój lizak? To za mało, oddaj mi go z powrotem. Wszystkie dzieci kochają słodycze, gdybyś nie wiedziała. Ja zacznę.
Okay.
To na pewno będzie coś pysznego. Całe wiaderko żelków. Wow, uwielbiam je. Spróbujmy troszkę. Mmm, jakie pyszne. Znam pewien trik. Spójrz. Gotowa? Nie trzeba jeść po jednym żelku.
Awesome!
Można zjeść wszystkie żelki, które złapiesz. Jestem prawdziwą profesjonalistką, więc złapię je wszystkie. Pychota. Palce lizać.
Okay.
A co ja mam? Słodki żel. Wspaniale. Uwielbiam to. Spróbuję troszkę. Zacznę od kropelki. To jest takie pyszne. Mogłabym to jeść cały dzień. Rewelacja. A co jeśli... Chyba mam pomysł. Suzy, może połączmy nasze słodkości. W ten sposób będą smakować jeszcze lepiej. Wyleję żel prosto na twoje żelki. I zobaczymy, co nam wyjdzie.
Okej, przyda się nam łyżka. Spróbuję troszkę. Pychota. I jeszcze troszkę.
Oh, man!
I jeszcze troszkę. Nie mogę przestać, to jest takie dobre. To był świetny pomysł. Ile tu słodkości. Kocham słodkości. Ej, zostaw mi chociaż trochę. Ty już zjadłaś wystarczająco dużo, teraz moja kolej. To jest naprawdę pyszne. Miałaś rację, nie można się oderwać. Mogłabym zjeść więcej. Dla ciebie nic już nie zostało. A ja mam jeszcze troszkę. Tym razem zróbmy to razem. O, niebieska kola, wow! Cieszę się. A ja dostałam moje ulubione pączki. Jupi! Są takie apetyczne. Spróbuję jednego. Co za pyszności! Uwielbiam pączki. Co może być lepszego? Co chcesz? Nie przeszkadzaj mi w jedzeniu pączków. Lepiej wypij swoją kolę. Ciwuska. No i wypiję swoją ulubioną kolę. Kocham kolę. Mogłabym ją pić przez cały dzień. I zawsze jest to dla mnie za mało. Tak mi się chce pić. A może dasz mi spróbować? Proszę. Wiesz co? Zjadaj swoje pączki. Nie zamierzam się dzielić. A dla rozciągnięcia przyjemności będę pić przez słomkę i się delektować. A ty zajmij się swoimi pączuszkami. Myślisz, że nie znajdę sposobu, żeby posmakować twojej coli? Mam pomysł. Nawet nie zauważysz, że ja też piję twoją kolę. O tak. Próbuję. Miałaś rację, rzeczywiście smakuje bardzo dobrze. Jest świetna. Co to ma być? Skąd się wzięła ta słomka? Więc to wszystko ty? Wyluzuj trochę, chciałam tylko spróbować. Ochłoń. Ach tak? Zaraz dam ci nauczkę. Zrobimy ci nowy makijaż. Myślę, że wyszło świetnie. Pasuje ci. W sumie nie jest źle. Trzymaj, czas coś zjeść. Podobało ci się wideo? Subskrybuj nasz kanał, żeby nie przegapić nowych i pysznych challenge'y. Do zobaczenia! Pa, pa!
Oh, really?